Cześć widzowie. Oczekiwania na nagrody. Zagramy dzisiaj w Zadymę 2v2. Piperką czy kim? Wiadomo, na pewno nie Gale'em, bo jest za duża ręka już. Zagramy kiedyś. Nie wiem, czy nie zagramy Dynamike'iem w pierwszy raz. Dobra, zaczynajmy. Fajnie. Zasubskrybujcie. Nie chciało mi się dzisiaj nagrywać, ale dla was to zrobiłem. Więc proszę was, zasubskrybujcie, widzowie. O, nie szczeli. Ałaj. Nie szczelą. Ło, Bibi, jak odepchnęła. Piszcie w komentarzach, jaki nagrać film. Jeszcze kiedyś w jaką rundę będę grał. W jaką rundę zagrać? W co? Czy w knockout? Czy w zadymę? Dziś jeszcze nie podawałem dokładnie. Będziemy grać w różne mapy. To jest... Boję się. Przegramy to. Boję się. Przegramy to. Na razie idzie dobrze. Ale boję się. Jak wybuch. Piosenka też wejdzie na kanał, ale jeszcze nie w ten czas. Ale wejdzie jeszcze. Widzowie, wejdzie piosenka. Użyłem Hypera. Bibi, musisz to strzelić. Jak tego nie strzeli Bibi, to się załamie. No nie. Nie strzeliła, ale może strzelić. Ma szansę. Kurczę, ale wyszło prawie. Nie, nie wygramy tego. Nie ma szans. Nie ma szans, żeby już to wygrać. Nie ma szans. Możemy jeszcze użyć ulta, ale to bez sensu już jest. Już i tak strzelą, więc... No może jeszcze coś jest z szans. Nie, nie szczelimy. Nie ma czasu. Strzał. No właśnie.
Szkoda. Ale dzisiaj teraz jeszcze zagramy sobie innym zadaniem. No, koniec konkursu. Bierzemy 100 pizz. Może coś kupimy na tym odcinku, ale nie wiem. To można kupić, ale brakuje dwóch gemów. To jest niefajne, bo mam jeden gem. Bo kupiłem sobie niedawno. <clears throat> Dla Leona to zbieram. Bo kupiłem niedawno za pizzę i za gemy tego oto gościa. Nowy konkurs. Zagramy sobie <clears throat> w nowy konkurs. Jak chcecie, widzowie. Zagramy w ten konkurs. Fajnie będzie. Shelly, gra ze mną. Star Shelly! Haja. Haja. Nie mogę ich trafić. Ja nie wiem, gdzie oni są. Trafiłem kogoś. Trafiłem kogoś. Chciałbym dzisiaj jeszcze nagrać jakiś film z moich urodzin, ale to dopiero 3 maja i się jeszcze zastanawiam, czy to nagram. 3 maja będzie w dwóch wersjach. O co chodzi w ogóle z tym ultem, widzowie, bo ja nie rozumiem. Powiecie mi, widzowie, piszcie w komentarzach, o co chodzi z tym ultem. O nie, jak mnie Frank zjechał. Frank mnie zjechał. Nie, Shelly tego nie zrobiła. Szkoda. Gadżetuję. Tu możemy spokojnie poczekać. I jeszcze. Kampa jeszcze. Kurczę, przepraszam cię. Ojejciu. Nie wiem, czy to wygramy. Wątpię. Nie, nie zrobiliśmy tego, a tak niedużo brakowało. Szkoda. Ale zagramy głównym zadymiarzem moim. Może jednak zagramy tym Gale'em, nie tak jak mówiłem. Zagramy nim.
Tylko żebym nie stracił pucharków. Jak stracę, to nagrywam film ze stracenia pucharków na nicie do zera. Nagram film. Bo się rusz. O nie, jest ten człowiek Leon. Weźcie go, weź go ktoś. Nie, dednę, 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 dednę. Dednę. Ałaj, dedłem właśnie. No tak nie dużo brakowało. Bo ten typ się nie chciał ruszyć. O nie. Nie, on był na niewidce. Ja się nie boję. Jo, dednę. Dednę. Nie, właśnie. Tak nie dużo brakowało. Aha, bo no. Aha, bo tu się nie traci pucharków. Ale może nie gajem zagramy. To jest oto to. Chciałbym to wbić. Ale to dużo będzie brakować. Nie wiem, czy do Mortisa trzeba będzie Hypera przetestować kiedyś. Zagramy plażowym. Plażowy. Wakacje, a tu zima jest teraz. Plażowy jak wakacje, a w zimie taki goły. Lecimy sobie do krzaczków. Edgarek jest z nami. Powinniśmy to wygrać. Nie wiem, czy wygramy, ale możemy. Boję się. Bo Asel został. Nie, Edgar, umrzesz. Zrobione. Jakie to jest łatwe. Ojejciu, no przegraliśmy teraz. Teraz akurat przegraliśmy. Fajnie jest grać. Czasami. On ma ulta. Ten Frank, boję się, że Edgar to przegra.
Jak Edgar jego porobił. Jak Edgar go porobił. To jest przebanalne. Jo, ile tego. Ile punkcików dostaliśmy. Bardzo rzadki. Pierwsze miejsce mam. Widzicie to? Nie, drugie widzowie. Mam. Ten wbił się teraz. Trzecie już? Nie. Mamy dwa bilety. Musimy to wygrać. Edgarem gramy. Zagramy może coś innego jeszcze. Nie. Co tu się stało? Nagram też film, jak będę otwierał boksika na tym. No jak się skończy karnet sezon. Tam nawet nie lecę. Zabity. Został ostatni. Nie. Charlie zginęła. Nie, uciekaj. Uciekaj. Ucieknę. Ucieknę mu. Uciekłem mu. <laughs> Ale dekiel. O nie. Podałem się mu. Czekam sobie na ulta i skoczymy na niego. Hypera już mamy. Dojedzie mnie. Dojedzie mnie. No właśnie. Tak myślałam, że mnie dojedzie. Ale nie ma co się przejmować. Co już piąta jest ranga? Stop it. Nie. Gadaj. Przegramy to. Muszę to wygrać. Na tym filmie muszę to wygrać. Teraz.
Shortsów mam dużo. Proszę, zasubskrybujcie. Chcę wbić subskrypcji dużo. Bardzo proszę, więc zasubskrybujcie. Oj. O nie. No. Nie skaczemy teraz. Jest? Nie, ja się zjadę się zaraz. A nie, potrzebnie użyłem ulta. Ale pech. Boję się, że to przegramy teraz. Jak ich zabiłem. W ostatnim bilecie dobrze poszło. Znowu. Trzecia ranga. Dobrze jest. Oni bilety już nie mają. Więc tam jeszcze z dołu mogą coś nadrobić. Ale dobra. Gramy tak jak obiecałem. Knockout. Tylko kim? Może Piperką. Wiecie. Piperka jest nawet mocny ten knockout. No właśnie na ten. <laughs> To jest Piperka najmocna. Oj, się w krzakach. Ja. Edgar zginie. Tam jest. Edgar zginął. Ja się boję, że ten Spike. Nie zginiesz. Użył. Uważaj, Rico, chowaj się. No schowaj się ty, Rico. Ja idę od drugiej strony na nich. Jest.
Jest remis. Remis. Przynajmniej tyle. Szybko pomóżcie. Nie, za późno pomogliście. Tego Edgara jeszcze złapię. Jest. Wygramy to. Nie, coś ty zrobił, Edgar. Nie. Jest. Wygraliśmy. Teraz musimy tylko to wygrać. Tam jest Edgar. Nie, dednę. Dednę. Jest! Rzucił się pod mojego ulta, ale nie udało się. Remis. Czasami remis musi być, więc na dzisiaj.